Witam wszystkich. Dzisiaj 17 września, siew jęczmienia. Kurde, wszystkie tak zaszyte, że tylko jeden był z nazwą, którą można łatwo rozczytać. SY Lona. I mam jeszcze Dakotę. Zaraz tutaj. Patrz, 100% kiełkowania. Ja? Jeszcze nie wiedziałem tak, żeby było 100%. Masa 1000 nasion 40 gram. 40 gram i w worku jest 36, 40, 36 kg. No i dwie jednostki będę siał na hektar, czyli jakieś 72 kg. I tak, 72 kg na hektar to wychodzi 180 sztuk na metr kwadratowy. Zobaczcie 40 gram i podzielić na 100%, czyli 100% siły kiełkowania mamy w tych nasionach. Tak to wygląda. To wczoraj zaorałem. Ładnie przeschło. Orka to przesycha. Zobaczcie. Nie jest źle. Nie jest źle, tylko muszę sobie przejechać. Kurczę, mogłem sobie tym agregatem Lemkena przyjechać, porównać trochę. No dobra. Ściągnę koło i trochę doprawię mu, tak. Kurczę, tu mi ten. Ściągnę koło i doprawię, tak, z samym siewnikiem i tym. Kurczę, zapominam o tym, <laughs> że mam ten agregat Lemkena. Tutaj raz przejechałem na pusto, żeby porównać to odbierane od miedzy. Zaraz zobaczymy. Zatrzymaliśmy się, bo tu gałąź na nawigację może by strąciła. Tak. Jęczmień widać trochę na wierzchu. Ale to w sumie dobrze, jak tam gdzieś troszeczkę widać pewnie. No jakiej on jest głębokości? Nie wiem, jakoś dużo jego tutaj na wierzchu widać. O, tu jest. Tu ja chcę pociutko zasiać.
O, jest. Nie no. Gdzieniegdzie go troszkę wyrzuca. Chociaż przy tej wilgotności jęczmień potrafi z wierzchu też wykiełkować, a po drugie deszcze nadają cały czas, więc powinno być dobrze. Nie będę tutaj nic zgłębiał chyba. A to, co wyrzuca, to wyrzuca o tą ziemią. O, tutaj skrobaki już dobrze nie działają. Może się powycierały, może coś, nie wiem. I po prostu jak trafia na tą ziemię, to ta ziemia podrzuca i tak to wygląda. Chociaż docisk mam na maksa, ale mogę jeszcze troszeczkę siewnik jeszcze może spróbuję. O, tak, spróbuję tym dać. Może troszeczkę. O, dobra. No. Kółeczka mam nastawione na 2 cm. A, tu już się oparło. Oparło się, więc muszę troszeczkę cofnąć jednak. No dobrze było w sumie. Idę zobaczyć, czemu się nie kręcą kółeczka. Już tu na środku się któreś nie kręci. No tutaj ziemia chyba napchała. O, ta się nie kręci. Ta. Ale ta. To kółeczko. Co, trzeba chyba tutaj pooczyszczać. O, pozalepiane, no. Ale wiesz, którędy to trzyma? Przy ściankach tutaj, bo tam jest ziemia. No jest za mokro, no ale... No tutaj o, trzyma. O, o. To, no widzisz, teraz się kręci.
Życzę czymś postukać. Teraz idę po rękawice, bo już sobie ręce wybrudziłem w ziemi. O, tutaj dużo słomy jest. To będzie na poprzeczce będzie chyba dużo, dużo pszenicy. No, a w nocy ma padać deszcz, więc dlatego tak się streszczam, żeby to posiać. Normalnie jakby miała być pogoda, to bym jeszcze to poczekał trochę. Agregatem ruszył, żeby to przeschło, bo to trochę jest za mokro jeszcze. Za mokro jest jeszcze trochę. Kurde, zaraz będzie ciemno. To ja opuszczę, uważaj. O, jeszcze jest, jeszcze tam sobie z powrotem przejedziemy pewnie, nie? Zgarnę sobie tylko. Chociaż nie wiem, bo to wiesz, jak się już dziurki pokazują, a to długie pole jest. No nic, najwyżej z powrotem to wskoczysz i będziesz nagartać. Tu muszę opuścić tą grabkę jedną, bo po orce właśnie mi się przypomniało, że orce to zakładałem, bo taką górkę usypuję. A tutaj cyk. Tylko no patrz, się zaczepiło. Tylko na który otwór? Tu jest chyba na ten. Zobaczymy zaraz. A już się szaro robi, więc jeszcze coś tam wam nagram. Co tam będzie jeszcze widać. Siewnik ma przesiane 270 hektarów. No. Jeszcze dzisiaj będę siał, tylko już pewnie to mi noc złapie. Po tym moim mandamie, tym bez, no, nie bezorkowcu, tylko agregacie ścierniskowym. I zobaczymy. Co to?
A! 250 godzin zapipkało na serwis. No. W sumie to nie pamiętam, kiedy olej mieniałem. Na 1200 godzin mieniałem chyba. Albo... Nie, na 1000 godzin chyba. No to już 250 godzin mam zrobione na oleju. Pasowałoby teraz przed całą jesienią robotą, zasiewami wymienić. A, na C3, bo pod górę wyjeżdżałem i zmniejszyłem. Na C3 mam jechać. No, sąsiad talerzówką robi. Po orce szło dobrze. A tutaj na bezorce wał się zatrzymuje. Zaraz wam pokażę. Stoi, nie kręci się. Kurde no. Posiane. I posiane. Zobaczmy, jak to wygląda, co tam się dzieje. Tutaj to akurat nie ma znaczenia. To akurat to nie... Ale tutaj. Ha. No, napchało resztek. Tutaj kółeczka też stoją. Ja pierdzielę. Wszystko zalepione. O, tak to wygląda. No i nie da rady. Nie posieję i koniec. Ja pierdzielę, co to zrobić? No i tak. Pół pola będzie zasiane. Pół nie. Deszcz ma padać w nocy. No ale jak to później dosiać?
Nie wiem, co to robić z tym wałem. Nie wiem, co to robić. Nic nie wymyślę. Zjeżdżam do domu. I tyle. Najwyżej nie będzie tam posianego jęczmienia. No bo tak. Późno się robi. Teraz cały czas deszcze nadają. Nie wiem. Nie wiem też, co to robić z tym wałem. Nie mam pojęcia. Dobra, trzymajcie się. Na razie. Cześć.